Dzień dobry, dzień dobry. Znowu w nocy mrozy, minus dziewiętnaście było nad ranem. I wiecie co, klima chodzi, ale po prostu ledwo zipie. Zaraz. Proszę zobaczyć, jak oblodzone. Masakra. Masakra, kurczę, lodu pełno wszędzie. A, to jakiś śnieżek. No niestety nie ma grzałek. Fajnie, ktoś tam y, polecał dać kable grzejne. No może coś. <laughs> Na razie teraz nie jestem w stanie już. No ale daję radę, daję radę. Odladza się co chwilę. Także klimeczka, smok, smok, że tak powiem. Yy, smok energetyczny. No i co? No rozwiązaniem na takie mrozy jest chyba tylko wgryzanie się w grunt, bo inaczej to... O! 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 Właśnie mamy defrościk. Defrościk, defrościk. Zaraz zobaczymy, jak ona sobie tu radzi. Yy, także, yy, co ja tu miałem powiedzieć? Ten wymiennik wewnętrzny jest zanurzony w mauzerze, także tu nie mam problemu z jakimś zamarznięciem w tej chwili. Yy, no, płytowego czy coś w tym stylu. O, kocisko, cześć kocisko. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No, o właśnie, właśnie, odladza się po, po troszku. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda tutaj na dole. Ach, kurde. No nie będę tego ryzał, ale... Chodź tu. Kociamber, kociamber. O, i proszę, jak ładnie się odladza. Yy, automatyczny defrost sam się tu robi. To jest na, yy, na tej elektronice od tej klimki. No wiecie, to jest stary on-off, pewnie nie ma mega sprawności. I no proszę, jak ładnie spływa tutaj szoronik. Nie wiem, ile w tej chwili mamy, ale tak gdzieś z dwie godziny temu było minus chyba osiemnaście. No teraz trochę słońce wyszło, to, to już powinno być lepiej. O, i lipa jest z tym zamrożonym, zamrożonym tutaj z tą częścią to... No ale działa, no. Działa, ale przydałoby się tu jakaś grzałeczka albo w ogóle usunięcie tej tacki podstawowej by pomogło pewnie. Kolega sobie tak powycinał całkiem i spływa mu to na dół i nie ma problemu z tym.
Yy, dobra, dobra. I co tu jeszcze? No tak, no góra się odlodziła, ale dół faktycznie... No i z Mausera tutaj ma zapas tej energii do odladzania, także nie ma stresu. Nie ma stresu i co, no. No działa to cholerstwo, działa. No ale wiecie co, muszę się wgryźć w ziemię, ponieważ, yy, no zobaczcie, tu minus tam dwadzieścia stopni w nocy, a w ziemi woda ma dziesięć stopni, czyli jakieś trzydzieści stopni różnicy. To po prostu Eldorado. Eldorado energetyczne. Trzeba, trzeba się wgryźć. Oj. No i już. O matko, ale zakurzyło. Czad. No dobra, dobra. No ale działa. Słuchajcie, w domu mam ciepło. dwadzieścia trzy stopnie. dwadzieścia trzy stopnie jest. Ale zużycie prądu jest, kurde, makabryczne. Makabryczne, bo chociaż jeszcze, no jeszcze tam farelkę użyłem w jednym pokoiku, żeby sobie troszeczkę podnieść temperaturę, ale tak do dwudziestu czterech. Mm, żona lubi ciepło. I ten, i coś miałem jeszcze powiedzieć. Także no, zużycie miałem za dwa dni ostatnie po siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin. Yy, Także to jest yy, szok. Jeszcze nie miałem takich zużyć. O kurde, dobra, moja, moja ten, yy, no, siekiera przymarzła. Ale czad. Nie wiem, czy tu, czy kurczę, taka piękna pogoda, może się przebiegnę nad jezioro. Zaraz zobaczymy, jak, jak z tym. Ach. O kurde. No. Jest, ale trochę przymarzło. Ach. Cholercia. Dobra, ja sobie tutaj położę. No, w sumie co tam? Rąbanie, przerębla. Kurczę, może nad jeziorem byłoby fajnie sobie móc pobiec. Może się przebiegnę, zobaczę. O kurde. No, przymarzło dzisiaj chyba mocniej. Grubsza pokrywa. Albo tu wejdę. W sumie pogoda jest. Cholera, dzisiaj jest grubszy. Grubszy lodzik. Nie wziąłem rękawic i przymarzłem. <clears throat> No, także słuchajcie, trzeba by się w glebę wgryźć, bo ogrzewanie klimą w takie mrozy to nieporozumienie. Mam już, mówi-, nie wiem czy mówiłem, nie mówiłem jeszcze, ale może mówiłem. Mam sześć odwiertów, ale nie mam klimki, co by móc wysysać energię. Musiałbym coś zbudować na wymiennikach płytowych, bo jakoś inaczej tego nie widzę. Ło, ale dzisiaj gruby lód. I to w miejscu, gdzie wczoraj, kurde. Słuchajcie, gdzie wczoraj morsowałem. A, no dzisiaj spory. Tak ma, kurde, z dziesięć centymetrów co najmniej. A. Kurczę, bez rękawiczek to masakra. Dobra. Ponoć idzie odwilż, także w przyszłym tygodniu już ma być cieplej. O, a tutaj ta część, gdzie nie, nie morsowałem, jest grubsza. Dobra. Uff. Może tak szybko nie zamarznie. No, także jest dobrze, jest dobrze. O, kurde, zimność. Zimność. Mrozik jest. Panele na dachu zaszronione, wszystko zaszronione. Ale mega pogoda. Dobra, słuchajcie. Idę, może coś wejdę do tej wody albo co. Albo się przebiegnę gdzieś. Kurde, zimno trochę na bieganie. No dobra, słuchajcie, mrozy mijają. Trzeba będzie dalej coś kombinować. A w piwnicy w taką pogodę, no trzeba by jeszcze rąbać te odwierty, ale później. Dobra, to chwilowo, chwilowo na razie. Dzień dobry. Kolejny dzionek? Kolejny dzionek. Fajnie, słoneczko świeci. Jest mega. Mega. Pokrywa lodowa dzisiaj trochę grubsza. Ach.
Trochę grubsza. I włazimy. Włazimy. No i co? Ktoś się mnie pytał, kiedy zacząłem. Ja zaczynam, cały czas zaczynam. Słuchajcie, cały czas zaczynam. Cały czas zaczynam. Ale zacząłem tak naprawdę w zeszłym roku. Zacząłem w zeszłym roku chodzić tak na spokojnie. I dobra. No to chlub. Słuchajcie, zacząłem w zeszłym roku takie krótkie wejścia. Po, no po prostu minuta. Biegłem sobie nad jezioro. O, jak fajnie, zaraz sobie tu wezmę to. Ten. Nie będę musiał tego. Słuchajcie, takie krótkie wejścia i byłem szczęśliwy. Także jak chcecie zacząć, to nie musicie od razu włazić. Zacznijcie sobie od prysznic. O, właśnie, zacząłem prysznicami. Prysznicami zimnymi. I no i to też było dla mnie takie, taki mały szok termiczny. Ah, jest ławeczka. Uuu. Uuu. Ah, superowo. Słuchajcie, zaczynałem takimi właśnie prysznicami, z tego co tam pamiętam, po saunie i między sauną, ale nawet bez sauny też jakoś tak. O, a później pamiętam, że biegałem nad jeziorko, jakieś stąd miałem dwa kilometry i, i po prostu wskakiwałem, już byłem rozgrzany, tak nawet na minutkę. Na początku, no mówię, trzydzieści sekund, minuta i, i byłem mega szczęśliwy. No to w zeszłym roku, no teraz, wiecie, no ja nie jestem fachowcem. Fachowcy by mnie tu wyśmiali, jak siedzą tam nie wiem ile. Dosyć długo, ja tylko pięć minut i dla mnie wystarcza. A jak już mówiłem, naukowcy <laughs> amerykańscy stwierdzili, jedenaście minut tygodniowo wystarcza do pozytywnych efektów. A, no i słuchajcie, na początku efekty były takie, zresztą teraz też, kurde, jakoś tak odczuwam trochę ból palców, stóp mniej, ale być może się trochę odzwyczaiłem. Ale tak słyszałem od fachowców, że jak kogoś bardzo bolą te dłonie, to można sobie moczyć w lodzie i ten ból po jakimś czasie minie. Ból palców, no bo to jest spowodowane, już, już mówiłem, naczynia krwionośne się kurczą i no jest ten ból po prostu. Ale to mija ponoć po jakimś czasie. Chociaż no tak czuję ból, no nie minęło mi to <laughs> jeszcze tak szybko. Dlatego mówię wam, niektórzy też, niektórzy yy, stosują rękawiczki, czapki.
Ale jak jest dzisiaj taki piękny dzionek, to... Ach. Ach. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Takie moje obserwacje z zeszłego roku. No biegałem, wchodziłem do wody, tylko ból dla mnie był ból przy tym ubieraniu się. No tutaj wolę koło domu, bo, bo mimo wszystko dalej te łapy są skostniałe i to ubieranie jest problemem, ale... Ale też na przykład zauważyłem, że niektórzy przy, przychodzą z autobusu, z autobusu, z samochodu do, na brzeg, yy, na przykład w gumowcach, bo mówią, a nie muszą tego później sznurować, czy jakieś takie buty. Yy, buty uff, bez sznurowadła. No ale to albo można się przygotować, to wiecie, zobaczcie, poglądajcie sobie jakieś tam filmy fachowców. Mają też takie od razu yy, szlafroczki fajne, że się człowiek ubierze i no i się mniej stresuje. Znaczy, no od razu mu może być cieplej. Jakąś pianeczkę, żeby można było sobie stać na czymś. Ach. Uuu. No, także... A, wiecie, ja też, kurde, mam opory, żeby wejść tak. No, to nie jest przyjemne, tak super, ale później jest fajny efekt. Po wyjściu. No także, no mówię, no jedenaście minut tygodniowo to nie jest dużo, no, no ale trzeba się zmusić, nawet na tą chwilę, żeby wejść. To jakiś taki szok dla ciała. Wiecie, dla układu krwionośnego też jest to trening, no bo no tutaj te ech, układ krwionośny no, w dłoniach, czy zaczyna być odcinany, kurczą się te naczynia, no jest to taki szok chwilowy, ciśnienie wzrasta chwilowo, no może ktoś jak ma właśnie problemy z ciśnieniem, to powinien uważać. No ale to wszystko jest do przetrenowania, no przyzwyczajenia się. No serducho trzeba trenować, no nie ma rady, no jesteśmy, mamy ciała, które no nie lubią bez ruchu. Ktoś się położy przed telewizorem, no to, no to co, no, no tak spędzi kawałek życia, no to wiadomo, że serducho wtedy nie będzie u, zadowolone. A, a wiecie, taki pobyt w saunie na przykład, no to serducho pracuje. Tutaj no też serducho popracuje przez moment pewnie. O, termogeneza się włącza, czyli drżenie mięśni i wytwarzanie ciepła. Wiecie, fachowcy mogą siedzieć po godzinę, czy nawet kilka godzin, nie wiem, ale ja tam nie chcę żadnych rekordów robić. Ach. Uff. Wiecie, po... Nie wiem, czy to mnie ostatnio jakiś ten R S V, czy coś wirus złapał. Nie wiem, czy to pomaga coś. No pewnie na odporność chyba pomaga. Słuchajcie, jest taka strona PubMed. Tam są naprawdę dziesiątki opracowań. Takich skrót metadanych, nie wiem, czy jak to nazwać, badań różnych grup i, i, i wyniki badań. Możecie sobie poczytać na ten temat, ale Ach, mam nadzieję, że uda mi się jakoś kontynuować to kiedyś też jeszcze, bo... No i słuchajcie, tak kręcąc taki filmik dodatkowo się mobilizuję, no szukam sobie jakichś tam zachęt, żeby wejść. Uff, dobra, pięć minut. No to jeszcze szybkie, jak to mówią, reset. Nie wiem czemu, ale... Uff, uff. Standardowe pozowanie z siekierą. Dobra. Uff. Ba. Jak tu teraz z tego wyjść? Cholerstwa. A, trzeba ławkę zrobić, ławkę. I coś zacząć biegać, bo brzuszysko widzę na tych filmikach moich, kurde. Nieładne, nieładne. A im człowiek starszy, ciężej będzie to zrzucić. Uff. A, wiecie co, jeszcze miałem ochotę? Nie wiem, miałem ochotę się położyć na śniegu. Ah. Uff. I porobić. Kurde, zamarznę. Dobra, idę. Uff. Trzymajcie się. Do następnego. Hej.